Panie dyrektorze? E, tak, tak, to ja. Dzień dobry. E, dzień dobry. Ja e, ch- chciałem e, zameldować, że wynalazłem substancję. E, niesamowitą substancję, która powiększa penisa trzykrotnie. A w niektórych wypadkach nawet czterokrotnie. Tak, <laughs> tak. E, e, to znaczy, e, no, są... Następują efekty uboczne. Mm, natychmiastowa utrata wzroku. No, ale to tylko na dwa trzy miesiące, tymczasowo. <laughs> Tak, ale tak, natychmiastowo, tak, tak. E, e, konkretne wyniki. E, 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 tak, już czytam. E, znaczy, e, e, ja każę asystentce e, panu przesłać. Dobrze? E, tak, prześlę. Aha. Wykasować. Wylać. Rozumiem. No tak, tak, panie dyrektorze, no przecież, e, przecież ja, ja nie jestem idiotą. E, tak, e, przecież ja wiem, że jest tylko jedna słuszna decyzja, tak. Rozumiem, rozumiem, dobrze, tak jest. Kasujemy badania, tak, dobrze. Żegnam, tak. E, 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 Pani Krystyno, ja już dzisiaj, e, ja już e, wychodzę na dzisiaj. E, do, do widzenia. A, e, e. Tam jest, tak, dobrze, dobrze. E. Jednego na drogę.